dwadzieścia punktów w mieście do znalezienia, a w nich siedemnaście zadań do realizacji mieli uczestnicy gry miejskiej, która odbyła się z okazji Europejskiego Dnia Języków. Przedsięwzięcie po raz pierwszy zorganizował Zespół Szkół Informatycznych wspólnie z Samorządowym Ośrodkiem Doradztwa Metodycznego i Doskonalenia Nauczycieli w Kielcach.
Gra miejska ma na celu propagowanie nauki języków, ma też na celu poznawanie Kielc i województwa świętokrzyskiego. Zadania, które wykonują dzisiejsi uczniowie, są bardzo kreatywne, wymagają zaangażowania, wymagają współpracy, pracy w grupach i pomagają uczniom poznać nasze miasto. I chcemy też pokazać, że nauka języków obcych to nie tylko siedzenie w ławce, to nie tylko spisywanie z tablicy słówek.
Ta akcja jest o zasięgu międzynarodowym. Dlaczego? Dlatego, że po prostu włączamy się w akcję, która jest tak naprawdę e, międzynarodowa, ponieważ w całej Europie uczymy, uczymy się języków obcych i cieszę się, że treasure hunty, aktywne zwiedzanie lub też gry terenowe, urban games, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, jest organizowane również w Kielcach.
W grze wzięło udział niemal stu uczniów.
Przyjechaliśmy tu, żeby wygrać, osiągnąć cel nasz. E, Znamy bardzo dobrze języki, e, z tego myślimy, że właśnie to, to nam posłuży do wygrania.
Macie jakąś strategię?
E, Tak, e, grać drużynowo i dopingować siebie.
To jest bardzo fajne przeżycie właśnie, że można chodzić po mieście i używać umiejętności, których się właśnie nabrało, tak? A zwłaszcza języków obcych. E, My obecnie uczymy się angielskiego, niemieckiego i rosyjskiego w naszej szkole, ale umiemy też inne języki, bo mamy własne pasje, umiejętności. E, Ja na przykład uczę się jeszcze francuskiego, hiszpańskiego i włoskiego, bo to jest moja pasja i właśnie chciałbym w przyszłości tym się kierować. Moje koleżanki tak samo e, uczą się innych języków i według mnie to naprawdę pomoże.
Znajomością rozpoznawania języków obcych, i to nie tylko tych popularnych, uczestnicy gry mogli się wykazać już na starcie konkursu. Musieli rozpoznać, w jakim języku wykonywane są utwory muzyczne. A potem czekało na nich wiele innych ciekawych zadań.
Między innymi będą musieli odnaleźć Amerykankę w jednej z kieleckich tutaj restauracji i przeprowadzić z nią krótki wywiad. No i zadać jej jedno konkretne pytanie, którego aktualnie teraz no, nie mogę zdradzić Państwu. Będą musieli również wykonać wskazówkę tutaj też z karty zadań. Będą musieli się domyślić tak właściwie, co mają zrobić. Będą musieli, mogę tylko też powiedzieć, że będą musieli znaleźć agenta, który to przekaże dzieciom kolejne informacje. Dzieciaki będą również wykonywały zadania przy pomocy słowników multimedialnych, także ich zadaniem będzie również przetłumaczenie niektórych obiektów na języki, różne języki, nie tylko polski, nie tylko angielski, nie tylko niemiecki. Można się spodziewać absolutnie wszystkiego.
Do współpracy przy organizacji gry miejskiej włączyło się wiele instytucji, między innymi Muzeum Historii Kielc, Ośrodek Myśli Patriotycznej i Obywatelskiej, Instytut Designu, Szkoły Językowe czy Muzeum Zabawek i Zabawy. Trzeba było jak najszybciej do nich dotrzeć, tylko pieszo lub komunikacją miejską, i rozwiązać czekające w tych miejscach zagadki.
Dzwoniłem do osoby w budce telefonicznej, powiedziałam, że mam znaleźć pomnik Henryka Sienkiewicza i w środkowej donicy będzie ukryta podpowiedź.
Czyli idziecie do pomnika Henryka Sienkiewicza.
Dokładnie tak.
Przy wspomnianym pomniku Henryka Sienkiewicza z agentem spotkało się wiele innych zmokniętych grup, które po znalezieniu w tym miejscu wskazówek, niezrażone złą pogodą, biegły dalej do kolejnych punktów. Wyniki gry zostaną ogłoszone pierwszego października na stronie internetowej Zespołu Szkół Informatycznych.